Cześć Wam w kolejnym filmie. Jak widzieliście już po tytule, dzisiejszy film będzie dotyczył turbo i co ma w środku, jak jest zbudowane. Tak naprawdę w dzisiejszych czasach chyba w dziewięćdziesięciu procentach samochodów takie urządzenie występuje, tak zwana turbina. W dieslach, w benzynach. Coraz częściej słyszymy, że turbo generuje bardzo duży koszt, jeżeli się popsuje, więc omówimy tematy, co można zrobić, żeby te turbiny się tak nie psuły, żeby wydłużyć jej żywotność. Zobaczymy, jak wygląda w środku, co się w nich psuje i pokażę Wam, że w niektórych markach naprawdę, jeżeli macie troszeczkę pojęcia o mechanice, możecie zrobić to sami i dosyć tanim kosztem zregenerować taką turbinę we własnym zakresie, używając dosłownie podstawowych kluczy. Także zapraszam na film. No ale żeby omawiać turbo, trzeba najpierw turbo wykręcić. Więc zapraszam, będzie wykręcimy turbinkę z tego auta i pokażę Wam co i jak. No dobra, także bierzemy się za wykręcanie. Ja zabieram swój mały zestaw mechanika i zaraz turbo będzie na wierzchu.
Storyblocks Audio.
Powiem Wam, że w tym aucie największym problemem jest jedna śruba. Jeżeli z nią sobie poradzicie, to turbo wychodzi bez problemu. Dobra, ja sobie poradziłem. Mam już tą śrubę wykręconą, także idę zabierać turbinę.
I mamy obiekt dzisiejszego filmu na zewnątrz, więc idziemy teraz do ciepłego pomieszczenia i pokażę Wam, jak jest zbudowane. Także za chwilę wracamy. Ok, także najpierw omówimy budowę turbiny. Mamy korpus tutaj w środku i obudowę ze, ze strony powietrza i obudowę ze strony wydechu. Tutaj mamy tak zwaną gruchę, do której jest przymocowana sztanga i ta sztanga reguluje nam geometrią, która mieści się po stronie wydechowej. Gruszki mamy elektroniczne, już coraz większej większości nowych aut jest elektroniczne. W starszych autach mamy gruchy sterowane pod ciśnieniem, nadciśnieniem, wakuum. Także tak. Rozkręcamy turbinę teraz. Pokażę Wam, jak wygląda w środku. Ja już sobie trochę śrubki tutaj poluzowałem wcześniej, żeby za dużo czasu nie marnować. Odkręcamy tutaj sztangę. Odkręcamy sztangę. Teraz poluzujemy sobie wszystkie śrubki od strony, od strony powietrza. Akurat w tej turbinie mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oj, jeszcze jedno.
I po rozłożeniu tak wygląda strona powietrzna. Tu jak możecie zobaczyć, mamy wiatrak i tu jeszcze jest gumowa uszczelka dookoła, która zabezpiecza tam szczelność tego wszystkiego. Ale największa zasada, chciałem zaznaczyć, że ta turbina w środku jest dobra. Tutaj zdiagnozowana był, był tylko błąd, yy, błąd tak zwanej tej gruszki, no ale w związku z tym, że tutaj w Norwegii raczej się turbin nie regeneruje, tylko, znaczy turbiny się regeneruje, ale nie rozkręcamy, nie wymieniamy samych yy, gruszek, tylko przeważnie jest wymieniana turbina cała. Dlatego ta turbina jest dobra. Gdyby wymienili, wymienić tylko tą gruchę, mogłaby spokojnie jeździć dalej na aucie. I tak jak po stronie powietrza, tak samo od strony wydechowej rozkręcamy śrubki, które trzymają korpus do obudowy. Po rozkręceniu wszystkiego, wszystko mamy rozkręcone, ukazuje nam się strona wydechowa. Tak, spaliny wchodzą, kręcą, tur-, yy, wywalają turbinę powietrza. I tak wygląda akurat ta turbina, jeżeli chodzi o stronę wydechową. Tam pod spodem, jak widzicie, zaraz Wam pokażę, tak pracuje właśnie geometria. O, widzicie? I często właśnie ta geometria się zapieka sadzą i różnymi innymi tymi rzeczami, które, które blokują turbinę. Jeżeli chodzi o sadzę, z czego ona się robi? Robi się z tego, że na przykład mamy niesprawny E G R, wtryski nam leją i wtedy robi się bardzo dużo tej sadzy, która zapieka tą turbinę. No i geometria przestaje działać i albo wchodzi nam turbo w, w, Tryb awaryjny, no albo nie ma już takiego, takiej mocy, jak powinno mieć, tak? Więc tak to wygląda w środku. Tutaj mamy wyjście oleju, wejście oleju, no i cały korpus. Cały bajer polega teraz na tym, że do turbin można zamówić sobie tylko tą część, tak zwany korpus. Jest bardzo dużo ich na różnych tam portalach aukcyjnych. Jak widzicie, to, to jest rzecz mechaniczna, kawałek blachy, z tym się nie może nic stać. Oczywiście oni to piaskują, malują jakoś, ale tak naprawdę z tymi dwoma rzeczami, z tymi o, nic się nie może stać, to się nie może popsuć. Także te części zostają zawsze, nawet jeżeli regenerują turbiny, to te części zostają. Zostaje wymieniana ta część. E, oczywiście firmy, które się tym zajmują, regeneracją, e, wymieniają wałki, wiatraczki. Jak widzicie, tu są uszkodzone, ale na początku filmu widzieliście, że jeżeli coś tu się dostanie, jeżeli ma duży luz turbo, bo może mieć luz poziomy i poprzeczny. Poziomy, poprzeczny luz. Jeżeli jest delikatny, nie szkodzi. Olej i tak wytworzy warstwę wokół ośki i ten luz jest zniwelowany, oczywiście do pewnego stopnia. Jeżeli mamy luz wzdłużny, luz wzdłużny dyskwalifikuje turbinę, trzeba ją dać do regeneracji. Także tak to wygląda. Zobaczymy jeszcze, czy, czy możemy to odkręcić. Czy damy radę. Eee, <laughs> żeby tutaj czegoś nie pouszkadzać. No tego tutaj na, na tym stoliku akurat nie zrobię. W każdym razie, do czego zmierzałem? Chodzi o to, że możecie zakupić sobie ten korpus. On już jest gotowy, wyważony do danej marki. W momencie, kiedy dostaniecie ten korpus, rozkręcacie swoją starą turbinę, tak jak Wam pokazałem. Wymieniacie, wsadzacie ten nowy korpus, składacie znowu stronę yy, powietrza, stronę wydechu. W zestawie dostaniecie oczywiście te wszystkie uszczelki, o-ringi metalowe, jeżeli są jakieś potrzebne. Tu są też dwa pierścienie uszczelniające. Co się dzieje, że turbina wchodzi yy, w tryb awaryjny. Także najczęstszą przyczyną jest ta grucha i zapieczone, i zapieczone turbiny. Dobra, także tyle jeżeli chodzi o, o turbo, tak? Yy, tak jak mówiłem, obudowa wydechu, obudowa powietrza, korpus. Yy, w środku jest ośka, na której z jednej strony jest założony wiatrak, z drugiej strony z drugiej strony wiatrak. Oczywiście tam są różne yy, tuleje jeszcze, które, na której tej, ta, ta ośka się kręci. Tak po chłopsku po prostu, tak wam tłumaczę. Yy, I tyle, jeżeli chodzi o budowę. Także widzicie, że to nie jest nic bardzo skomplikowanego. Kupując taki korpus gotowy, on już jest wyważony, nie musicie się tym martwić, on jest wyważony i wystarczy go zamontować, poskładać to wszystko z powrotem i można montować do auta. Jeżeli chodzi o samochody, zaraz Wam pokażę na filmie, zrobię Wam wrzutki, w jakich autach, gdzie mieszczą się turbiny i sami zobaczycie, że nie, w niektórych samochodach naprawdę można sobie samemu turbo wykręcić bez najmniejszego problemu, no a w niektórych jest to raczej niemożliwe. Jeżeli chodzi o, o to, jak można yy, zapobiec, tak, temu, żeby, żeby turbo jak najdłużej działało, to systematyczne wymiany oleju. To jest najważniejsze. Yy, i dbać o układ yy, recyrkulizacji spalin, czyli E G R. Jeżeli te systemy będą Wam działały, wtryski, no wiadomo, wtrysków tak nie sprawdzicie. Jeżeli widzicie, że samochód zaczyna mocno kopcić, wtedy warto by było zainteresować się dlaczego, bo mogą to być właśnie lejące wtryski, może to już być puszczająca turbina, może być to także wina E G R-u. Więc y, te trzy rzeczy, wtryski, olej, E G R. Jeżeli na to zwracacie uwagę, y, turbiny powinny Wam pracować długo i, i bezproblemowo. Dobra, teraz wrzucę Wam parę silników, sami zobaczycie, jak wyglądają te silniki, gdzie mają turbiny, no i określicie, czy, czy, czy dalibyście radę to sami zrobić.